W środku surowego, suchego sezonu w rezerwacie słoni Addo w Republice Południowej Afryki ziemia była popękana suszą. Pozostały tylko nieliczne, płytkie kałuże wody rozrzucone po wyschniętej sawannie. Dorosły słoń kulał powoli przez pustkowia. Jego prawa przednia stopa pokryta była dużym, bolesnym, czerwonym ropniem, który sprawiał mu nieustającą udrękę i utrudniał każdy krok. Ból tak bardzo ograniczał jego poruszanie się, że nie mógł znaleźć odpowiedniego pożywienia, ani wypić wystarczającej ilości wody każdego dnia, co stopniowo doprowadziło do tego, że został pozostawiony przez stado i stał się zagubioną duszą pośród jałowych, zimnych i pustych pól sawanny. Jego oczy były pełne smutku, uszy opadały bezwładnie, jakby cierpiał z powodu długo tłumionej rozpaczy i wyczerpania, które nagromadziły się przez tygodnie samotnej wędrówki. Znalazł małą kałużę błotnistej wody, aby odpocząć, od czasu do czasu sięgając trąbą, żeby wziąć małe łyki ciepłej cieczy, która była jedyną dostępną mu pomocą w tej trudnej sytuacji. Gorący wiatr niosący zapach suchej ziemi wiał obok niego, owijając się wokół jego wielkiego, ale osłabionego ciała, które traciło na wadze każdego dnia. Słoń prawie stracił nadzieję na odnalezienie swojego stada w tej bezlitosnej krainie, gdzie każdy dzień był walką o przetrwanie. Nagle pojawił się czarny ptak z długim, zakrzywionym dziobem i zbliżył się do zranionej stopy. Był to ciekawy ptak, uważnie obserwujący czerwoną opuchliznę na gigantycznej stopie słonia. Ptak podszedł bliżej, przechylił głowę kilka razy, a następnie delikatnie dotknął dziobem ropnia. Nagle dziobnął głośno, powodując, że naciągnięta skóra pękła i żółta ciecz wypłynęła na ziemię. Słoń był zaskoczony, ale szybko odkrył, że ostry ból ustąpił, przynosząc mu natychmiastową ulgę, której nie doświadczył od wielu dni. Spróbował zrobić krótki krok. Nacisk pod stopą zmniejszył się, ale ból wciąż był tępy i nieprzyjemny. Ptak nadal dziobnął kilka razy więcej, powodując wyciek większej ilości płynu i zmniejszenie napięcia w zainfekowanym miejscu. Słoń delikatnie pomachał trąbą w geście podziękowania, a ptak cicho szczebiotał i odleciał, pozostawiając go z nową nadzieją. Tej nocy słoń odpoczywał dłużej niż zwykle, myśląc, że został całkowicie uratowany przez to małe, niespodziewane błogosławieństwo natury. Ale zaledwie kilka dni później rana zaczęła ponownie puchnąć i czerwienić się, a ból rozprzestrzenił się wokół stopy, tworząc większy obszar infekcji niż wcześniej. Wydostawał się brzydki zapach, żółta ropa sączyła się ciągle, uniemożliwiając mu normalne stanie czy chodzenie. Słoń mógł tylko leżeć bez ruchu przy kałuży, pijąc małe łyki, aby przetrwać dzień. Ból stał się tak intensywny, że pozostawiał go prawie nieruchomego przez godziny. Oddech stał się szybki. Każde ciężkie bicie serca odbijało się echem w cichej przestrzeni suchego pola. Oczy na wpół zamknięte, rzęsy lekko trzepoczące, jakby próbował walczyć z ekstremalnym zmęczeniem, które ogarniało jego osłabiony organizm. Nie miał już siły, aby szukać jedzenia. Jego ciało stawało się widocznie chudsze z każdym mijającym dniem, a skóra zaczynała zwisać luźno na kościach. Czasami próbował włożyć trąbę do kałuży, wziąć kilka małych łyków, a następnie pozwolić jej ponownie opaść na ziemię, nie mając siły utrzymać jej podniesionej. Słońce paliło mu grzbiet, pogarszając jego stan. Para unosiła się z suchej gleby, muchy i owady roiły się wokół rany, sprawiając, że była jeszcze bardziej niewygodna i bolesna. Mimo że próbował machać uszami, aby je przepędzić, był bezradny wobec przytłaczającej liczby insektów, które nie dawały mu spokoju. Woda w kałuży stopniowo wyschła, pozostawiając tylko cienką warstwę błota na dnie. Słoń czekał w milczeniu, jakby mając nadzieję na cud, który miałby się wydarzyć pośród rozpaczy i beznadziei. Ten cud nadszedł pewnego ranka, gdy złote światło słoneczne dopiero rozchodziło się po trawiastych równinach. Dwóch strażników parku, David Mokoena i Samuel Khumalo, patrolowało źródła wody w rezerwacie jako część swojej codziennej rutyny. Z daleka zobaczyli gigantyczną szarą masę leżącą bez ruchu w pobliżu brzegu wody. Gdy zbliżyli się, zdali sobie sprawę, że był to dorosły słoń z poważną raną stopy. Jego zmęczone oczy i ciężki oddech pokazywały, że cierpiał już od wielu dni, być może tygodni. David uklęknął, aby sprawdzić jego puls i temperaturę ciała, podczas gdy Samuel natychmiast użył radia, aby wezwać pomoc w nagłych wypadkach z najbliższej stacji weterynaryjnej. Szybko przynieśli czystą wodę, aby wlać ją do trąby słonia, pomagając mu wypić kilka cennych łyków życiodajnej cieczy. Samuel użył dużej liny, aby oznaczyć obszar, zapobiegając zbliżaniu się innych zwierząt i stwarzaniu niebezpieczeństwa dla wszystkich zaangażowanych. David delikatnie położył rękę na trąbie słonia, mówiąc słowa pociechy głębokim, ciepłym głosem, który wydawał się uspokajać cierpiące zwierzę. Z daleka dobiegał dźwięk silnika specjalistycznego pojazdu, sygnalizując, że zespół ratunkowy już nadjeżdża z odpowiednim sprzętem medycznym. Gdy samochód przyjechał, grupa współpracowała, używając plandek i lin, aby pomóc podnieść słonia, który ważył kilka ton. Słoń został załadowany do specjalnego pojazdu, starając się utrzymać go tak wygodnie, jak to tylko możliwe podczas transportu. Samuel siedział obok głowy słonia, stale sprawdzając jego oddech i stan zdrowia w drodze powrotnej do stacji, gdzie czekał już przygotowany zespół medyczny. Na stacji strażników natychmiast obecny był weterynarz, aby przeprowadzić dokładne badanie stanu zwierzęcia. Wyniki pokazały, że ropień nie rozprzestrzenił się głęboko w kość, ale potrzebne było dokładne odkażenie i ścisłe monitorowanie przez następne dni. Zespół pielęgniarski zmył ropę, usunął martwe tkanki i opatrzył stopę ostrożnie sterylną gazą, antybiotyki i środki przeciwbólowe zostały natychmiast wstrzyknięte, aby pomóc słoniowi poczuć się bardziej komfortowo. Został przeniesiony do dużej stodoły z podłogą pokrytą suchą słomą i dachem chroniącym go przed słońcem. Duży kosz siana i zbiornik czystej wody zostały umieszczone tuż obok niego, aby mógł łatwo jeść i pić bez wysiłku. W nocy personel często zmieniał opatrunki i sprawdzał temperaturę, aby zapobiec powikłaniom, które mogłyby powstać z powodu infekcji. Po kilku dniach oddech słonia stał się bardziej regularny, a jego oczy rozjaśniły się nową nadzieją na powrót do zdrowia. Do trzeciego dnia rana zaczęła schnąć. Opuchlizna znacznie się zmniejszyła, a brzydki zapach również zniknął, co było dobrym znakiem postępu w leczeniu. Dawid i Samuel uśmiechali się, obserwując, jak próbuje powoli poruszać stopami, a tydzień później był w stanie wstać i spokojnie żuć siano w stodole. Lekarze zwiększyli jego spożycie pokarmów, dodając więcej owoców i warzyw, aby pomóc mu szybciej odzyskać siły i wagę. Każdego ranka Samuel wyprowadzał słonia na małe podwórko, aby opalał się na słońcu, co pomagało poprawić jego zdrowie i ogólny nastrój. Cieszył się chłodną wodą rozpryskiwaną na jego głowę i grzbiet, jego uszy lekko machały z zachwytu, futro na uszach i wokół nóg zaczęło ponownie lśnić, a skóra na ranie stopniowo się goiła. Każdego dnia jego kroki były bardziej pewne, nie zataczał się już jak wcześniej, gdy musiał zmagać się z bólem. Po miesiącu rana była całkowicie zamknięta i nie było żadnych oznak infekcji. Nadszedł czas, aby zwrócić go naturze, gdzie należał. Dawid i Samuel przygotowali specjalny pojazd i ostrożnie poprowadzili słonia po drewnianej rampie. W drodze do pola nieustannie wysuwał trąbę, wdychając znajomy zapach wiatru niosącego aromat sawanny. Drzwi samochodu otworzyły się i powoli wyszedł, wdychając zapach suchej trawy i wilgotnej ziemi, które były dla niego znakami domu. Złote popołudniowe światło słoneczne rozchodziło się wszędzie. Odbijając się od pomarszczonej, ale pełnej życia skóry, wydał głęboki ryk, jakby żegnał się i dziękował tym, którzy mu pomogli. Robiąc każdy krok pewnie w kierunku odległych równin, pozostawiał głębokie ślady stóp na miękkiej ziemi, które były świadectwem jego powrotu do wolności. Dawid i Samuel stali nieruchomo, patrząc z oczami pełnymi nadziei i dumy. W ich sercach radość nie dotyczyła tylko uratowania słonia, ale także zachowania części dzikiej natury. Wiedzieli, że nawet jeśli nigdy się już nie spotkają, więź między człowiekiem a zwierzęciem będzie trwać na zawsze, tworząc wspomnienia, które będą nosić przez całe życie. Słoń kontynuował swoją wędrówkę. Jego sylwetka stopniowo zmniejszała się wśród rozległych trawiastych równin Parku Narodowego Słoni Addo. Stado czarnych ptaków leciało powyżej, jakby odprowadzało go z powrotem do wolności. W oddali pojawiły się cienie innych słoni, powoli poruszających się w jego kierunku. Zatrzymał się na chwilę, pomachał trąbą i potem szybciej podszedł do stada. Dźwięki wzywania się nawzajem rozbrzmiewały echem, rozpraszając ciszę popołudnia. W tym momencie nie był już wyrzutkiem, ale członkiem dużej rodziny słoniowej. David i Samuel wrócili na stację, niosąc ze sobą proste, ale kompletne szczęście i satysfakcję z dobrze wykonanej pracy. Słońce zachodziło za horyzontem, pozostawiając za sobą wspaniałą, pomarańczowo-różową łunę na niebie. Historia słonia i jego ptasiego przyjaciela będzie opowiadana na zawsze wieczorami przy ognisku w domach miejscowych mieszkańców, a na tej pustyni słoń ponownie odnalazł wolność dzięki ludzkiej dobroci i poświęceniu, które pokazują, jak wielka może być siła współpracy między człowiekiem a naturą w ratowaniu dzikiego życia.